Kolejny odcinek Ludzi z Pasją. Dzisiaj zaprosiłem Natalię Kupczak, która na co dzień pracuje w zespole sprzedażowym Monaco. Cześć, Natalia.
Cześć, witam wszystkich.
Natalia pracuje w Wakacje.pl już prawie 2 lata. Bardzo jestem ciekawy, jak znalazłaś się w strukturach firmy.
Studiowałam w Gdańsku, przez pandemię straciłam poprzednią pracę, no i szukałam pracy, która pozwoli mi połączyć właśnie studia wraz z pracą. No i okazało się, że to był idealny wybór, bo swobodnie można tutaj połączyć zajęcia na studiach i grafik. Tak.
Jak to wygląda z perspektywy kandydata, który o taką pracę się ubiega?
To była faktycznie moja taka pierwsza rekrutacja, która miała kilka etapów. Bo bardzo dobrze ogólnie wspominam proces rekrutacji. Nie wydaje mi się, żeby trwało to długo. Tak naprawdę od pierwszej rozmowy chyba tego samego dnia albo kolejnego był telefon z zaproszeniem na szkolenie.
Jednym z takich kluczowych elementów waszej pracy są study toury. Powiedz mi, czy przez te prawie 2 lata udało ci się już zwiedzić jakieś destynacje?
Tak, była to Turcja w zeszłym roku i teraz Cypr. Też oba study toury odbyły się w kwietniu, rok po roku i dzięki pracy tutaj mogłam właśnie odbyć podróż i zwiedzić troszkę każdą destynację.
Ptaszki ćwierkają, że dostałaś też bilet do Dominikany, tam gdzie odbyła się nasza integracja. Pamiętasz ten dzień, bo z tego co słyszałem, to był bardzo emocjonujący.
Tak, to prawda. Chyba zapamiętam go do końca życia, a bilet cały czas leży u mnie w szufladzie. Przyszłam do pracy jak zawsze. Po kilku minutach zaproszenie do salki na spotkanie grupowe, na którym właśnie mój team leader wręczył mi złoty bilet. Bardzo piękne wspomnienie i cudowny wyjazd.
Słyszałem, że były łzy wzruszenia.
Były łzy wzruszenia, bo się nie spodziewałam już. Myślałam, że wszystkie bilety rozdane.
Osoby, które przychodziły, myślały, że coś się strasznego wydarzyło, a to jednak łzy szczęścia z powodu wyjazdu.
No to takie spełnienie marzeń, no bo jednak na Dominikanę wiadomo, nieprędko pewnie bym poleciała, gdyby nie praca.
Jedna z twoich pasji, czy też jedno z twoich zainteresowań to słodkości. Pieczesz, czy też robisz, nie wiem jak poprawnie określić, torty.
<laughs> Piekę, robię torty, tak. Co prawda tylko dla rodziny, kilka razy w roku, ale jak najbardziej jest to moja zajawka.
Okay, co ostatnio udało ci się ciekawego upiec?
No tutaj moja największa realizacja do tej pory i spełnione ambicje cukiernicze to była właśnie komunia mojej siostry w maju. Także tutaj zrobiłam swój pierwszy tort piętrowy i cały słodki stół.
Ile ważył?
Nie ważyłam, <laughs> nie ważyłam, ale był na 40 porcji mniej więcej.
Tort dla 40 osób brzmi dobrze. Co najbardziej lubisz piec? Co wychodzi ci najlepiej? Jest takim twoim popisowym wyrobem.
Nie mam konkretnego jednego wyrobu, szczerze mówiąc. Lubię robić naprawdę przeróżne rzeczy. Eklerki uwielbiam piec na przykład, mini bezy. Że myślę, że takie mniejsze właśnie porcje, nie same ciasta, ale jakieś eklerki, monoporcje, mini bezy, takie rzeczy jednoporcjowe. Te rzeczy robię częściej, no bo jednak torty robię od okazji do okazji, a tych okazji tak naprawdę w ciągu roku jest niewiele.
Gdzieś tu na ekranie w trakcie naszej rozmowy pojawiały się zdjęcia tortów stworzonych przez Natalię. Jeżeli macie w planach jakieś uroczystości, to zapraszam. Natalię znajdziecie w call center w zespole Monaco. Możecie śmiało do niej podejść. Na pewno się dogadacie. A powiedz mi, czego ci życzyć na kolejne miesiące, lata spędzone w wakacje.pl?
Jak najwięcej okazji do pieczenia tortów, w pracy jak najwięcej sukcesów, dużo sprzedaży, no i cudownych klientów, których będę mogła wysyłać na ich wymarzone wakacje.
To z całego serca życzę tobie właśnie tego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
A was zapraszam na kolejny odcinek Ludzi z Pasją z fantastycznego, malowniczego miejsca. Szczegóły niebawem.